Cześć, tu Podwodni Przyjaciele, porady sprzętowe, część siódma. Dzisiaj ponownie opowiem Wam o trzech rzeczach, tym razem dotyczących balastu nurkowego. Pierwsza rzecz to typy i rodzaje balastu, jaki możemy spotkać na rynku nurkowym. Więc po pierwsze typowe, najbardziej typowe kafle ołowiane, różnej wielkości, różnego ciężaru, to akurat jeden kilogram, to dwa kilogramowy, są również i trzy, są połówki, więc możemy sobie za pomocą tych różnych kafli ołowianych dobrać taki ciężar, jaki będziemy potrzebować. Są również woreczki napełniane na przykład śrutem, ale z doświadczenia wiem, że one są najczęściej gabarytowo większe niż odpowiadające temu samemu ciężarowi kafle ołowiane, więc jeśli ktoś już je ma, to bez problemu może je używać, ale jeśli ktoś zamierza coś kupić, to myślę, że kafle zwykłe ołowiane będą najlepsze. Są również jeszcze takie dla bardziej zaawansowanych nurków, tak zwany V-weight, czyli balast w postaci, o, w zasadzie tak, w postaci litery V, który na stałe za pomocą tej śruby jesteśmy w stanie zamontować między butle do płyty. A więc jest to, dla, jest to rozwiązanie dla nurków, którzy pływają w zestawie dwubutlowym. I to są najpopularniejsze rozwiązania, jakie, jakie możemy zastosować. Druga rzecz to sposoby mocowania tego balastu do sprzętu czy do, do ciała nurka. Najbardziej popularny <clears throat> pas balastowy, na który po prostu zakładamy taką ilość kafli, jaka jest nam potrzebna, klamra, jacket, pas i jesteśmy gotowi. Są oczywiście plusy tego rozwiązania, czyli łatwość zdjęcia w sytuacji awaryjnej pod wodą lub tuż przed wejściem na łódź, kiedy obsługa chciałaby zdjąć z nas, to zdejmujemy pas balastowy, potem jacket i butle, dzięki temu dzielimy ciężar na, na dwa ruchy. Więc to są na pewno plusy. Minus jest taki, że wielu nurków narzeka na bóle pleców, kręgosłupa, lędźwi, poprzez to, że te no, całkiem spory ciężar często przez godzinę albo więcej wisi nam na biodrach. W związku z tym rzeczywiście może do czegoś takiego dojść. Dobrą alternatywą dla pasa nurkowego, aby wyeliminować ten minus związany z bólem pleców, są kieszenie zintegrowane z jacketem. A więc tutaj mamy rzep i do środka możemy włożyć nasze kafle balastowe, zapiąć i potem zamontować za pomocą również tych rzepów i dodatkowej sprzączki z jacketem. Tutaj wkładamy w przestrzeń która jest przeznaczona na kieszeń, plus zabezpieczamy dodatkową klamerką. Bardzo dobre rozwiązanie, super alternatywa dla pasa balastowego. Wszystko jest zintegrowane, odciążamy nasze plecy, balast jest rozłożony po obu stronach. Warto tylko zwrócić uwagę na system montowania i wkładania kieszeni do jacketu, ponieważ w niektórych modelach, tak jak właśnie w tym modelu, system rzepowy według mnie nie spełnia no, swojej roli. Jest bardzo ciężko taką kieszeń włożyć, nawet na powierzchni przed nurkowaniem. Tym bardziej bardzo ciężko jest ją zdjąć pod wodą. Jest to możliwe, ale bardzo utrudnione. Dlatego zwróćcie na to uwagę, kupując taki jacket ze zintegrowanym balastem, czy kieszenie są ciutkę usztywnione, na przykład jakimiś elementami plastikowymi i czy system zabezpieczania sprzączki jest wystarczająco łatwy w odpinaniu i we wpinaniu. Jest jeszcze trzeci typ kieszeni, które, tego typu, które montujemy do uprzęży. Jeśli ktoś pływa w skrzydle i w uprzęży z płytą, tutaj przez te, przez te elementy przechodzi pas uprzęży. Tutaj mamy też zabezpieczenie klamerki i właściwą kieszeń w środku, do której wkładamy nasz balast. Oprócz tego oferuje dodatkowy D-ring, więc bardzo fajna sprawa, przytoczona z boku dla, dla użytkowników skrzydeł i, i płyty z uprzężą. To tyle, jeśli chodzi o systemy montowania. I na końcu trzecia rzecz, czyli właściwy dobór ciężaru balastu do konfiguracji sprzętu. Tego oczywiście uczymy się na podstawowym kursie nurkowania, ale oprócz tego często powinniśmy ćwiczenie wyważania powtarzać zawsze, kiedy zmienia się, zmieniają się parametry naszego sprzętu, grubość skafandra, wielkość butli, grubość ocieplacza pod suchym skafandrem i tak dalej. Ponieważ oczywiście ten ciężar balastu jest związany z tym, jak ciężkie są inne pozostałe elementy albo jak bardzo wyporne mamy rzeczy na sobie. Wydaje mi się, że bardzo często spotykanym przypadkiem jest tak zwane nadmierne wkładanie balastu. Nurkowie z jakichś powodów nie wyważają się i, i często nurkują zbyt obciążeni. Potocznie nazywane jest to ołowicą nurkową, co, co generalnie zmniejsza komfort nurkowania, właśnie zwiększa obciążenie na, na kręgosłup czy lędźwie i po prostu powoduje, że ten sprzęt, który nosimy, jest dużo cięższy. Dlatego polecam przypomnieć sobie ćwiczenia z wyważania, zapytać instruktora waszego, jak się to robi i wykonywać to ćwiczenie zawsze wtedy, kiedy zmieniamy konfigurację sprzętu, w szczególności kiedy jedziemy gdzieś w tropiki, cały sprzęt wypożyczamy, nie wiemy do końca, jakie jest zasolenie morza, w związku z tym na początku radzimy się lokalnego przewodnika. Możemy na pierwszym nurkowaniu wziąć ciut więcej, ale na koniec nurkowania wykonujemy ćwiczenie z wyważania i cała reszta nurkowań jest już wykonywana z optymalnym obciążeniem, takim jak powinniśmy. Drugi powód, jaki przychodzi mi do głowy, też po rozmowach z ludźmi, to strach przed brakiem możliwości zanurzenia się przy, przy pierwszym nurkowaniu w grupie. Troszeczkę no, boimy się, że wszyscy pójdą pod wodę, a my zostaniemy na powierzchni, ale dobrze przygotowany organizator zawsze ma kilka kafli gdzieś tam na łodzi albo na pomoście i może nam je szybko dostarczyć. W związku z tym można ten problem generalnie wyeliminować albo, albo go naprawdę w bardzo dużym stopniu ograniczyć. Także zachęcam do ćwiczeń z wyważania i, i nie bania się przed, przed wzięciem nawet mniejszej ilości, bo, bo nasi partnerzy nurkowi czy ludzie zabezpieczający na brzegu mogą nam w każdej chwili pomóc. To tyle z mojej strony. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, zostawcie komentarz, postaramy się na wszystkie odpowiedzieć. Dzięki, trzymajcie się, cześć.